Siemano, dzisiaj będziemy sobie grać w Robloxa. Tak, w Robloxa. Zagramy sobie w Tycoon. Oczywiście. Dajcie znać w komentarzach, w jakie inne gierki mam grać na Robloxie. Ogólnie grałem też w Brawl Starsa, dwa odcinki są. Możecie sobie obejrzeć. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrybera. Będzie mi bardzo miło. Nie patrzcie, kogo ja mam znajomych. Już, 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 już nie widzi się nazwa. Ogólnie gramy sobie dzisiaj w Super Hero Tycoon. Tak. Tak jest. Wbijcie też na kanał kolegi, też dużo nagrywa. Ant-Man jest wolny, a ja bym wolał Thora. Ale Flash też jest. Flash. Ant-Man. A Black Panthera? Ja, ja idę do Black Panthery. Tak jest. Pójdziemy sobie do Black Panthery. No i ogólnie dzisiaj będzie z tego cały odcinek, nie? Wiem, co robić, już nieraz w to grałem. Lecimy sobie po skrzynki, dużo ich tu jest. Pyk. No i wygrałem pięćset dolców, dobrze jest. Biegniemy teraz po dwa albo jednego dolca. Okej. Dużo nam wypadło. Mamy już jeden K. A na jeden K też już nagram live'a. Oczywiście, bo live'y też muszą być na kanale. Jednego niezbyt długiego, tak z godzinkę. Będę transmisował.
No. Ogólnie jak coś słyszycie, to sorry, bo brat biega, ja się zamknąłem w kiblu i gram. Nagrywam filmik. Dzisiaj tak filmik o nie wiadomo której godzinie. Tak znienacka, sorry. Ja, w opisie będzie się mieli, o której będą codziennie filmy. Dzisiaj już nie będzie filmiku. Albo będzie. Nie wiem, może z kolegą jeszcze coś nagramy. Ogólnie. No i tak będzie wyglądał cały odcinek. Nie. Też widzę, że tu można jakieś bronie dostać. Wstać, bo nie, mi się tam nie chce czytać. Tutaj to będzie potrzebne tysiąc pięćset, ok. Oczywiście, że polecimy po skrzyneczki. Tak. Tu coś jest. To jest to białe. Dobra, lepiej z tego wyjdę. Nie wiem, czy ktoś do mnie dołączył. Pin. Dajcie znać, czy mi się dobrze, czy dobrze wam się mnie ogląda. Fajnie by było, jakbyście mnie oglądali codziennie. Tak, nadrabiajcie filmy, jak jakiegoś nie zauważyliście, jakiegoś nie obejrzeliście. Tak. Mało dostaję, mało, mało. Kupimy sobie to oczywiście. Idę to przetestować na kimś. Co tu się włamujesz? Masz, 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 masz. Coś daje w ogóle? Nie ruszaj się, ktosiu. Tam ktoś się nie rusza, a nie, jednak się rusza. Pokonam go? Jestem w stanie go zabić? Czy ja jestem tym w stanie go zabić? Czy ja w tym jestem w stanie go zabić? Chyba już mu trochę zjechałam H P. H P. H P. Dawaj, daj. No chodź tu, chodź tu. A masz, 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 masz. No co jest?
Czy... Okej. To będziesz więziony teraz. Pokonam cię. Jeszcze raz, jeszcze raz, proszę. Jest, pokonany. S było. S, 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 S. Nie ma. Chodź, pokonam cię, pokonam cię. Tak jest. Dodam. Wszystko dodam ten filmik. Na pewno będzie na YouTube'a. Ja nie mam pewności, czy to się nagrywa. Jest, nagrywa się. Okej. O nie, co mi się tu włamujecie? Nie, tak być nie będzie. Gorzko tego pożałujecie. Nie, nie steamowali się na mnie. Uciekamy, uciekamy, uciekamy przed tsunami. My się nigdy nie poddamy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy przed tsunami. My się nigdy nie poddamy. Taka piosenka też jest na kanale Vito. Już go nie oglądam, kiedyś go oglądałem. Ale może się wbić. H P niech mi się ten zmienia. Też Batman, ale Batman ma tylko jedną rzecz fajną, a więc się to nikt nie opłaca chodzić. Pokonamy go, pokonamy go na pewno, na pewno, na pewno. Nie, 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 dobra, ja się w to nie bawiłem, nie. Ha! Tu mi nie wejdziesz. Jak ci zrobię tak. Ci zrobię teraz tak. Teraz już nie wyjdziesz stąd. Dobra. Jedziemy go, widzowie. Jedziemy. Mhm. Uciekł, bo się mnie boi tak. Kupimy sobie to. O, mam tu też jakiś miecz.
To, tak na tej jakiej zasadzie działa, no. A tak do mnie podskakiwałeś. A teraz co? Co? No, podskaki... To podskakiwał tak do mnie, no kto? Teraz będziesz torturowany. Mm, teraz będziesz torturowany. Torturowany będziesz. On chyba nie wie o tym szybkim bieganiu. Albo wie. Rzucę go tam. Gdzie, gdzie, gdzie. Co jest dobre, nie wiem, idę. Jak ucieka, to się boi mnie i tyle. Aha, tu jest tor. Właśnie, dlatego tak lubię mieć tor. Gonisz niewiniątko takie. Masz. Jest taki niewinny. Co, co on ci zrobił? Nie ma tak z nim. Aha, i wszyscy zginęli, dobra. Pyk. Lecimy, bierzemy te itemki. Dlaczego nie nagrałem filmu z Robloxa z, z bratem? Bo miałem nagrać z, z Minecrafta, ale mi się nie udało. Te rękawice są takie mocne. Te rękawice są takie mocne. Ale ja tu jestem bezpieczny. Jak mam to. Jak ja mam to, to ja mogę wychodzić bezpiecznie. Jak Flash się w tak krótkim czasie rozwinął? Jak to? Co to? Tak, nie. Ja się na to nie widzę. Ja się na to nie widzę. Okej. Było ciężko. No jak ogólnie przejdzie, kupimy wszystko, to skończymy. Nie, odcinek. Czego kupuję cały czas dropery? No bo będziemy mieć dużo kasy, nie? Kurczę, typ mi się włamał do domu. No nie zniszczalny, bo ma te rzeczy. Biorę to, to. Niego teraz coś dorzucę. Bo ten sąsiad mój mnie zdenerwował. Sąsiad.
Gdzie jest mój sąsiad? Sąsiad. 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 Idziemy do sąsiada. Taka jest też kozacka bajka. Mój dziadek ją, mój dziadek ją też oglądał sąsiedzi, nie? Jakby się z tego bardzo uczy się. Lecimy z nim. Lecimy se, to robię. U, u, u. Dobra, lecę po niego. Co uciekasz? Co uciekasz? Aha. Aha. Dobra. Dobra. Nie było tematu. osiem tysięcy aż. Kupić dropper czy nie? Ile to kosztuje? To kosztuje pięć tysięcy, okej. Jak to kosztuje cztery, to kupuję. To kosztuje osiem. Kupuję to za osiem. To będę więcej hajsu. O nie, nie, nie. Ja sobie robię tak i możemy cię bić. Pum, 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 pum. Ma, kto ma więcej H P? Aha, on. Dobra. Nieźle mu poszło, nieźle. Teraz tysiaka. I kupuję to. Będę mieć drugie piętro. Ha. To jest dziesięć tysięcy aż. A co to jest jeszcze? Buy second. Aha. Sufit muszę kupić. Sufit. Tak drogi jest sufit. Nie wydaję robuxów ogólnie. Gram tak sobie bez wydawania robuxów. Fajnego mam skina. Tu macie mój nick. Dobra, może się mnie dodać. Mm. Jutro będę wszystko akceptował, wszystkie dodania. A więc dzisiaj dodajcie, to jutro was zaakceptuję. I będzie dobrze. Jak chcecie być na odcinku, to dajcie, to napiszcie nick.
A, i mnie dodajcie do znajomych, to jak dodajcie mnie do znajomych, to będziecie do mnie mogli dołączyć w, w sumie. No i na pewno będzie się na odcinku, nie? Jak nieraz nie będziecie, to widocznie nie będę grał, nie, nie będę nagrywał w tym momencie odcinku, ale też mogę wtedy grać z kolegą, a więc też fajnie, żebyście z nami poglądali, ten, pograli. Napiszcie, nie, że na przykład podejdzie się do mnie i napisze się ja widz, albo nie wiem, ja, ja ciebie oglądam, to, to, to po, powiem koledze, tam, no, no i tyle, nie? Będzie, będzie się z nami sobie grać. Już mamy drugie pięterko, a więc lecimy na nie. Rozwinęliśmy się bardzo szybko. A, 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 a. Co ty tu? O, o. Dobra, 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 dobrze, że ty nie umiesz tego. Dobrze, że ty tego nie umiesz. Dobrze, że ty tego nie umiesz używać chyba, nie? Tego nie umiesz używać. Proszę, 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 tylko nie umiem używać. Ma to, a to nic nie daje, ej, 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 ej. To jest, to jest, to jest coś bezużytecznego. Dobra, masz. Wystarczy, że ci dam tylko jednego ciosa. Będzie po tobie. Chodź tu, chodź tu! A on ma to, dobra, to jest mega fajne. On mnie chyba tym leczy. Chodź, chodź, chodź. Aha. Aha. To nie jest. Dlaczego muszą mnie tak najeżdżać? Że on mi zabrał kasę. I pewnie czeka tu przy schodach. Ale nie jestem taki głupi, żeby tego nie sprawdzić. Pyk. Kupimy sobie, aha. Wygląd sobie chciałem kupić. A my jesteśmy kim? Aha, my jesteśmy czarna pantera. Dobra, lecimy.
Pójdę sobie po kasę. Daj dużo. Daj więcej, więcej. Pyk. Z tą pałką mogę się czuć bezpiecznie. Też fajnie było, jakby dać coś takiego jak zbrojka. Fajne by to było. Dobra. Mam dwadzieścia hajsu. Lecimy sobie do chałupy naszej bazy, w sumie takiego bunkru. Bój Wakanda Gun. To jest pistolet jakiś. Mam dwadzieścia. To kosztuje piętnaście. A to kosztuje ile, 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 ile? Też piętnaście. To dziesięć tysięcy zarobię. Najwyżej. Ale już jestem takim kozakiem. To może polecimy tam po hajs. Lubię hajs, a ty mówisz, to jest piosenka Paliona. Żeby nie było, że nie znam Paliona. Coś tam nie znam. Ile ten odcinek trwa? Nie wiem. Nie wiem totalnie. Mało dostaliśmy, okej, lecimy tam po więcej. To chyba tam czeka na nas się, żeby to odebrać. Zawsze będę dobrze. Nie, tak mało. Jestem bardzo zadowolony. Tak dużo mi dropnęło. Naprawdę. Nie. Ostatnio.
No nie. <laughs> Coś na mnie wyszło. Poczekajcie, lecimy sobie. Jest! Jest, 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 jest. Na pewno dwa. Ile ja tego mam? Dużo, dużo. I ja miałam kupić to. Więc kupuję to. Kupuję to. No już lepiej to wygląda, lepiej, lepiej. Zobaczymy, jak to stąd wygląda. Ej, no kozacko, nie powiedzicie mi, że nie. A Ant-Man jest też mega rozwinięty. Ale co? My też jesteśmy rozwinięci. Biorę to i lecimy po skrzynki. A może jedziemy sobie do Ant-Mana? Nie wiem. Dobra, chodźmy do Ant-Mana. Wykończę to piętro i będziemy kończyć, bo też jest za długich tych odcinków. No. Dobra, już wróciłem. Idziemy do Ant-Mana. No to można wejść. To trochę dziwne. Te shulkery ja mam swoje. Wiem, że to jest do niczego, ten drink. Chyba kiedyś byłem już Ant-Manem. Nie było to fajne. Nie, nie było to wcale fajne. Tu jest to samo. Jest jakiś laser gun. Yy. Dobra. Yy. Jaki fajny, dobra. Lecimy stąd. Liczyłem na coś więcej, ale jest okej.
Teraz może do kogoś tu przyjdziemy. Tu w ogóle ktoś był mega... Aha. To? On mi to ukradł. To Spider-Man. To masz ty, Spider-Manie. Masz. Co ty mi zrobisz? Teraz mi z... Skąd on ma takie rzeczy? No jeszcze se leci do Ant-Mana, nie. Co to jest za Spider-Man, który ucieka? Dobra, no dajcie na kimś to przedstawić. O, tu mam takich fajnych typów. Masz. No tak? Ja też takie coś mam. Też mam coś podobnego. O, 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 o. Dobra. Aha. Mhm. Ja to straciłem. To nieźle. Tam jest ktoś duży. E, e, e. A ja też bym gana, okej. Mój gun? Mm. Dobra, nie wiem, coś się zrobiło. Kupuję ścianę. Mm.
Idę do kościoła. Tata śpi w salonie. Jak on tam będzie umierał, czy cokolwiek, to wybudź. Adrian. Ale masz mieć kontakt z rzeczywistością, a nie, że tata wstanie i se pójdzie, a ty nie będziesz wiedział nawet. I jak przyjdę z kościoła, to otworzysz.
Dobra, jestem już. Wróciłem do miejsca pierwszego. Nie wiem, no nie wyszło nam to zbyt. Fajny odcinek, może wbijajcie, oglądajcie, nie. No i będziemy kończyć, nie? Zatrzymuję.